Hej kochani, dziś pokażę Wam 5 przepisów na redukcję, z których obecnie korzystam. Sprawdzają się one idealnie, są banalne w wykonaniu i każdy będzie w stanie je wykonać. Są to przepisy zarówno na słono, jak i na słodko. Wydaje mi się, że na słodko przeważają, jednak planuję drugi taki odcinek i tam będzie już trochę więcej przepisów na słono. Nie chciałam, aby ten odcinek był zbyt długi, dlatego podzieliłam go na dwie części. Tutaj będzie 5 przepisów, w kolejnym zapewne też. Także zapraszam do oglądania oto tej pierwszej części.
Na początek mam dla Was przepis, który jest zdecydowanie najprostszą opcją. Jest to kleik kukurydziany bądź ryżowy, do którego potrzebujecie również odżywki białkowej w dowolnym smaku. Ja sobie całość jeszcze dodatkowo dosładzam słodzikiem, ponieważ jest to najtańsza opcja, no i zalewamy wszystko wrzątkiem. Niestety nie powiem Wam, jaka jest to proporcja, bo ja dolewam wrzątku, mieszam, dolewam wrzątku i mieszam ponownie, aby zobaczyć, jaka konsystencja najbardziej mi odpowiada. Na wierzch oczywiście dodaję świeże owocki oraz dowolny dżemik, zazwyczaj pada na frużeliny od SFD po prostu. No i kleik wrzucam do lodówki na całą noc. Na następny dzień smakuje najlepiej i tworzy się z niego taki pudding. Kolejnym przepisem są pieczone ziemniaczki wraz z łososiem oraz gotowane brokuły. Również nie jest to trudny przepis, potrzebujemy do niego dodatkowo oliwy oraz ulubione przyprawy. Ja polecam czosnek, pieprz ziołowy oraz paprykę wędzoną. Musicie pamiętać, aby użyć chociaż odrobiny oliwy, aby się dobrze upiekły. W tym czasie, gdy łosoś i ziemniaczki się pieczą, gotujemy sobie brokuła, ale polecam go nie rozgotować, bo zazwyczaj mi się to udaje. Gotowe ziemniaczki i łosoś po około 30 minutach w piecu wyglądają w ten sposób i można je zajadać.
Dobra kochani, robimy test tego łososia i ziemniaczków. Uwielbiam taki obiad. Trochę rozgotowały mi się brokuły, jak widać. Aczkolwiek ja lubię taką papkę. Wolę takie rozmoknięte niż na przykład byłyby takie zbyt twarde, więc często zdarza mi się rozgotować brokuły. W ziemniaczkach ważne jest, żeby dodać dobre przyprawy, bo to mi się wydaje, że to jest klucz do dobrych ziemniaczków. Ja zawsze daję paprykę wędzoną, czosnek granulowany, no i jakąś przyprawę typu do kurczaka, do ziemniaków. No, takie przyprawy nie są złe, aczkolwiek trzeba uważać na ilość soli. I jeszcze testing łososia.
Do takich obiadków często biorę sobie puszeczkę Pepsi Zero, oczywiście zimną, mocną, słodzoną, czasem nawet z lodem, bo taką lubię najbardziej. No i zjadam sobie obiadek. Kalorie oczywiście Wam tutaj gdzieś podam. No i zapraszam do odtwarzania tego przepisu. Jest banalnie prosty, zapewne każdy go kiedyś jadł. No i nie pożałujecie.
W tym przepisie, jak sama nazwa mówi, potrzebna jest przede wszystkim fasola. Używamy całej puszki oraz jednego jajka i kawałku banana. Potrzebujemy również 2 łyżki mąki oraz kakao oczywiście. Możecie sobie dodatkowo dosłodzić, ponieważ banan nie jest zbyt słodki w tym przepisie, dlatego ja używam sobie zawsze słodzika. Tutaj zapomniałam użyć proszku do pieczenia, ale zaraz zobaczycie, że sobie o nim przypomniałam. Użyłam również szczypty cynamonu, żeby podbić smak. Masę blendujemy na gładko i wylewamy do specjalnego naczynia żaroodpornego. Wykładamy ją oczywiście wcześniej papierem do pieczenia, aby nic nie przywarło. Na wierzch możecie dodać swoje ulubione owocki, świeże bądź mrożone. Ja używałam świeżych truskawek, bo mam ich nadmiar w domu. Gotowe brownie przekładamy do pieca na około 20-30 minut, a po wyjęciu ostudzamy. Ja jem je zazwyczaj na kolejny dzień. Tutaj już widzicie spędzone brownie po całym dniu w lodówce. Polewam je sobie sosem zero i zajadam. Kolejny przepis jest dla fanów serka wiejskiego, ale myślę, że każdemu z Was się spodoba. Cały serek wiejski przerzucamy do miseczki, dodajemy jedno jajko, jakiś słodzik, tym razem wyjątkowo użyłam erytrytolu. Całość dokładnie mieszamy na taką papkę i dodajemy mąkę. Pamiętajcie o proszku do pieczenia oraz cynamonie, bo to połączenie jest cudowne. Serek wiejski i cynamon musicie spróbować. Placuszki smażymy na odrobinie oliwy. Ja zazwyczaj wylewam 2 gramy i rozsmarowuję je sobie taką szpatułką. U mnie podstawą w smażeniu placków jest to, aby smażyć je długo na małym ogniu, no i przede wszystkim pod przykryciem. Zobaczcie, jak ten serek wiejski się fajnie rozpuścił i się teraz ciągnie. Gotowe placuszki wyglądają w ten sposób. Najlepiej oczywiście spożyć je na ciepło, ponieważ wtedy ten serek wiejski fajnie się ciągnie, aczkolwiek na lunchbox do szkoły lub do pracy również się super sprawdzą. Ja zazwyczaj do takich placuszków dodaję świeże owocki oraz jakiś sosik. Tym razem wybrałam sos zero na wynos.
No i przed nami ostatni przepis, jeden z moich ulubionych, który jem zdecydowanie najczęściej. Potrzebujemy tutaj białek jaj, banana oraz mąki, czyli taki trzyskładnikowy przepis, który jest naprawdę przepyszny. Banana rozgniatamy na papkę, dodajemy do białek jaj i na koniec dorzucamy sobie mąkę wraz z proszkiem do pieczenia. Proszę o tym nie zapominać. Masa powinna wyglądać w ten sposób i oczywiście omleta smażymy na odrobinie oleju. Postępujemy tutaj w ten sam sposób, co z placuszkami z serka wiejskiego. Omleta smażymy na małym ogniu i pod przykryciem. Gdy będzie gotowy z jednej strony, możemy go delikatnie przerzucić na drugą. Nie róbcie tego tak jak ja, bo troszkę mi się tutaj rozwalił. Gotowy omlet jest dosyć niskokaloryczny, dlatego możecie sobie poszaleć z dodatkami. Jednak u mnie był to posiłek przedtreningowy, więc zadbałam o to, aby było mało tłuszczów i dużo owocków.
Powiem Wam, że ten właśnie przepis jest moim ulubionym spośród wszystkich, które Wam pokazałam. Jem go dosłownie w każdy dzień, kiedy lecę na trening, bo nie zapycha mnie. Po 2 godzinach jestem już taka trochę głodna, powiedzmy, i mogę sobie na spokojnie ćwiczyć. Jest przepyszny, mało kaloryczny, ma mało tłuszczów, składa się tylko z 3 składników, jak widzicie, więc polecam Wam go wypróbować. No i dodam, że nie musicie kupować białek w płynie. Możecie użyć po prostu białek z jaj, a żółtka wykorzystać na przykład do jajecznicy lub do jakiegoś ciasta, aczkolwiek taka butelka jest bardzo przydatna i ja zamawiam na SFD, jest ona za 20 zł, a starcza Wam na naprawdę długo. W sumie na 8 takich omletów, nie wiem, musicie sobie przeliczyć, ale ja śmigam jeść i do zobaczenia w następnym filmie. Taki puszysty jest ten omlet. Cudowny. To by było na tyle z dzisiejszego filmu. Dziękuję, że tutaj ze mną zostaliście, że oglądaliście. Pamiętajcie, że jak wykonacie jakiś przepis, możecie dodać go na Instagrama, oznaczyć mnie, a ja na pewno wszystko będę oglądać. Do zobaczenia!